Czytanie z Księgi proroka Daniela. Ujrzałem swoją wizję w nocy. Oto cztery wichry nieba zburzyły wielkie morze. Cztery ogromne bestie wyszły z morza, a jedna różniła się od drugiej. Pierwsza podobna była do lwa i miała skrzydła orle. Patrzyłem, a oto wyrwano jej skrzydła, ją zaś samą uniesiono w górę i postawiono jak człowieka na dwóch nogach, dając jej ludzkie serce. Oto druga bestia, zupełnie inna, podobna do niedźwiedzia, z jednej strony podparta, a trzy żebra miała w paszczy między zębami. Mówiono do niej: podnieś się, pożeraj wiele mięsa. Potem patrzyłem, a to inna bestia, podobna do pantery, mająca na swym grzbiecie cztery ptasie skrzydła. Bestia ta miała cztery głowy, jej to powierzono władzę. Następnie patrzyłem i ujrzałem w nocnych widzeniach, a oto czwarta bestia, okropna i przerażająca, o nadzwyczajnej sile. Miała wielkie zęby z żelaza i miedziane pazury, pożerała i kruszyła, depcząc nogami to, co pozostawało. Różniła się od wszystkich poprzednich bestii i miała dziesięć rogów. Gdy przypatrywałem się rogom, oto inny mały róg wyrósł między nimi i trzy spośród pierwszych rogów zostały przed nim wyrwane. Miał on oczy podobne do ludzkich oczu i usta, które mówiły wielkie rzeczy. Patrzyłem, aż postawiono trony, a przedwieczny zajął miejsce. Szata jego była biała jak śnieg, a włosy jego głowy jakby z czystej wełny. Tron jego był z ognistych płomieni, jego koła to płonący ogień. Strumień ognia się rozlewał i wypływał sprzed niego. Tysiąc tysięcy służyło mu, a dziesięć tysięcy po dziesięć tysięcy stało przed nim. Sąd zasiadł i otwarto księgi. Z powodu gwaru wielkich słów, jakie wypowiedział róg, patrzyłem, aż zabito bestię, ciało jej uległo zniszczeniu i wydano je na spalenie. Także innym bestiom odebrano władzę, ale ustalono okres trwania ich życia co do czasu i godziny. Patrzyłem w nocy widzenia, oto na obłokach nieba przybywa jakby Syn Człowieczy. Podchodzi do Przedwiecznego i prowadzają go przed niego. Powierzono mu panowanie, chwałę i władzę królewską, a służyły mu wszystkie narody, ludy i języki. Panowanie jego jest wiecznym panowaniem, które nie przeminie, a jego królestwo nie ulegnie zagładzie. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą
Chwalcie na wieki Najwyższego Pana.
Chwalcie na wieki Najwyższego Pana.
Błogosławcie Pana źródła, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Błogosławcie Pana morzach i rzeki, błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia.
Chwalcie na wieki Najwyższego Pana.
Błogosławcie Pana wszystkie ptaki powietrzne, błogosławcie Pana trzody i dzikie zwierzęta, błogosławcie Pana wszyscy ludzie, chwalcie i wywyższajcie Go na wieki.
Chwalcie na wieki Najwyższego Pana.
Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie.
Alleluja, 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 alleluja.
Stańmy Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść: patrzcie na drzewo figowe i na inne drzewa. Gdy widzicie, że wypuszczają pączki, sami poznajecie, że już blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie, że to się dzieje, wiedzcie, iż blisko jest Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, słyszeliśmy Twoje słowa. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Tak Twoje słowa, to znaczy Ty sam nie przeminiesz, jesteś bez początku i bez końca. Natomiast ograniczony jest czas tych różnych istot, o których słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, tak? Mowa tu o różnych bestiach. Ogromne bestie wyszły z morza, tak? Potem do niedźwiedzia podobne i tak dalej, i tak dalej. A to wszystko symbol ludzi, którym się wydaje, że są bardzo silni. Jedna po drugiej bestii, następnie wydaje się jeszcze silniejsza niż poprzednia, ale to wszystko się skończy. Słyszeliśmy potem, że Ty, Panie Jezu, pojawiasz się i sąd nastaje. Bestie przemijają, giną. A my mamy się opowiedzieć albo za tym, co dzisiaj się wydaje ludziom bardzo wielkie, silne, takimi próbują okazywać się te różne bestie i wielu za nimi idzie, albo się opowiemy za Tobą. To, co wydaje się ludziom silne, to jest małe, a to, co takie małe się wydaje, jak Twa hostia święta w tabernakulum, tutaj jest moc. Panie Jezu, żebyśmy w Ciebie wierzyli, Tobie ufali, za Tobą się opowiadali, ale też i innych byśmy potrafili przekonać, że Ty jesteś Bogiem, Tobie warto zaufać, do Ciebie udać się w trudnościach. Ty jesteś Bogiem. Módlmy się za wszystkich ludzi, aby zrozumieli, że tylko Bóg ma najwyższą władzę i Bóg będzie sądził i rozliczał ludzi z wszystkiego. Ciebie prosimy.
Módlmy się o łaskę zbawienia dla Stefanii. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie, módlmy się za wszystkich chrześcijan, a szczególnie za tych, którzy nie do końca oddawają cześć Chrystusowi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za kapłanów, którzy nam służyli w naszej parafii. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię, Panie Jezu, aby Najświętsze Serce Twoje prowadziło nas do pokoju i pojednania. Zachowaj nas, Boże, od wojny, która niesie śmierć i zniszczenie. Pomóż wszystkim przyjąć dary współpracy i pokoju. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za dzieci i młodzież, szczególnie za dzieci i młodzież z naszych rodzin, o łaskę głębokiej wiary dla nich. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o potrzebne łaski dla chorej Józefy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O złagodzenia gniewu Bożego nad grzesznym światem i o rozszerzenia królowania dwóch serc miłości Jezusa i Maryi w Polsce i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Modlimy się za zmarłych z naszych rodzin, naszych krewnych duszy czystych, cierpiących, za te, które znikąd ratunku nie mają. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o uzdrowienie i uwolnienie dla Anny i dla jej rodziny. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o światło Ducha Świętego dla młodzieży, o mądrość w podejmowaniu decyzji. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, prosimy Cię o uwolnienie zniewolonych grzechami nałogów, chorób psychicznych, a także prosimy Cię gorąco, abyś nie pozwolił, by nas zniewolono szczepionkami. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za mamę. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. O przebłaganie Trójcy Przenajświętszej i Matki Bożej za wszystkie grzechy narodu polskiego. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym za pośrednictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa Pana naszego.